Ruszamy z Extra Time'em w magazynie Jej Wysokość Premier League, czyli nasza sesja Q and A. Wy zadawaliście pytania pod hashtagiem Jej Wysokość na Twitterze i na naszym fanpage'u Canal Plus Sport. A teraz na te wszystkie kwestie odpowiadać będą Przemysław Pełka, Przemysław Rudzki i Kamil Kosowski.
Dobry wieczór.
Zaczynam od Przemysława Rudzkiego. Drogi Przemysławie, czy Ralf Rangnick jest w stanie doprowadzić Manchester United do takiego poziomu, by Czerwone Diabły mogły jeszcze bić się o Mistrzostwo Anglii? To ja może tak do siebie, od siebie dodam o, o Ligę Mistrzów.
Może nie w tym, ale w tym sezonie?
W tym.
Nie, w tym sezonie Mistrzostwa Anglii to, to, to myślę, że bez szans. Natomiast Liga Mistrzów tak, no dlatego, że te różnice punktowe są małe.
A Liga Mistrzów?
Też jak popatrzymy sobie na tabelę, to widzimy, kto jest przed Manchesterem United dzisiaj. Tottenham, o ile wzrok mnie nie myli, Wolverhampton, West Ham United i Arsenal, czyli drużyny, z których każda z nich, no teraz zdecydowanie najlepiej wygląda Arsenal, ale też widzieliśmy, jak ten Arsenal został zweryfikowany przez Liverpool. Na pewno nastąpi efekt nowej miotły, bo w przypadku takiego trenera y, musi. Na pewno Rangnick jest żywym dowodem na to, że rośnie bardzo mocno marka niemieckich trenerów w Europie. Widać to było, kiedy Jurgen Klopp zdobywał Mistrzostwo Anglii z Liverpoolem, Thomas Tuchel dorzucił Puchar Europy. No, generalnie jednak ci trenerzy niemieccy są uważani za taki, za taką grupę szkoleniowców, którzy potrafią wprowadzić pewne dane do systemu, żeby uzyskać rozwiązania. Gdzieś ta ich metodyka pracy pasuje.
I oni też z takim drylem się kojarzą, prawda?
No i to się, i to się sprawdziło. Oczywiście pamiętacie pewnie doskonale, że były czasy, kiedy mówiło się o Felix Magath, to taki niesamowity trener. Ja pamiętam akurat jego przygodę w Anglii, która nie była do końca udana, mówiąc delikatnie.
Fulham, tak. No.
Pamiętacie Bredę Hangelanda, takiego norweskiego stopera, który grał w Fulham? Jego trenerem był właśnie Felix Magath, który miał taką lekką korbę, bo, bo Norweg doznał kontuzji łydki i on powiedział tak całkiem serio, bo ja mówię, słuchaj, jedź teraz do Tesco, znajdź sernik i przykładaj ten sernik przez dwie doby do nogi i tobie po prostu ten cały ból odejdzie gdzieś od ciebie i będziesz zdrowy i będę mógł ciebie
Pamiętam. Tak, tak. No śmiali się z niego po prostu piłkarze, śmiali się z niego piłkarze w szatni.
Ja, ja miałem lekarza, ja miałem lekarza, który na kontuzję mięśniową powiedział, żebym ja jadł ser.
wystawić.
Słucham? Czyli też sernik, sernik, coś.
Żebym żółty serial. Coś, coś tym
Czy grałeś, grałeś u Magnata też?
Tak zwana szkoła niemiecka.
Ale tak, ale tak kończąc wątek Rangnicka, to y, jestem najbardziej ciekaw tego, o czym rozmawialiśmy jeszcze w pierwszej części programu. Czy, czy on będzie sobie po, potrafił poradzić z tą, z tą szatnią. I dużo jest tam takiego ego, trochę trzeba tych piłkarzy sprowadzić do parteru, żeby później wyjść z nimi na wysokie piętro. Tak bym to poetycko ujął.
Pięknie, naprawdę łzy cisną się do, do oczu. Kamil, a ty, a ty jak, jak to widzisz?
Łzy Hasenhüttla?
Ja bym zaczął od tej kwestii związanej z pressingiem, bo niektórzy, mam wrażenie, że trochę to demonizują, a jednak mówimy o grupie zawodowców, o mocnych organizmach, no to nie jest jakiś wielki problem zrobić te dwadzieścia metrów sprintu. Ta drużyna musi grać bliżej siebie, musi być kompaktowa, ale oddaję już tobie głos, nie chcę zabierać tobie chleba.
No w zasadzie już w zasadzie wszystko, wszystko powiedziałeś. Ta drużyna musi być blisko siebie w, w każdym e, fragmencie meczu. Czy, czy to są na połowie przeciwnika, czy, czy na własnej połowie i wtedy będzie, będzie to łatwe do zrobienia. Natomiast e, wydaje mi się, że to jest szkoleniowiec, który ma być e, no, na razie do, do lata, prawda? I ma pokazać chyba wszystkim, którzy piłkarze do tego systemu, którym gra City, którym gra Liverpool, którym gra Chelsea, czy oni się po prostu nadają, bo tam nazwiska są wielkie, ale nie zawsze nazwiska przekładają się na wyniki, co Manchester pokazuje.
Też myślę sobie, Przemek, że to będzie dla nas wszystkich bardzo ciekawe doświadczenie, bo pamiętamy, co zrobił z Chelsea Thomas Tuchel i teraz mniej więcej na podobnym etapie sezonu przejmuje Manchester United Ralf Rangnick. I, i tutaj będziemy mogli się przyglądać, jak pójdzie.
To była chyba dziewiąta pozycja. To
Tak,
Tak, Tuchel,
jest ósma.
tak, no to coś podobnego było mniej więcej.
Tuchel pierwszy mecz zagrał, to był bardzo taki przeciętny, można powiedzieć słaby, tak, zero zero nuda, ale potem, mhm.
zero zero z Wolverhampton komentowałem.
potem odpaliło i e, oczywiście wymyślił, wymyślił, to, to, po prostu zmienił ustawienie taktyczne, o, po prostu ustawił piłkarzy tak, jak uznał, że, że najlepiej ich wykorzysta, ich, ich, ich umiejętności i, i tak naprawdę od tego momentu tę drużynę budował. Wydawało się, że to też nie był jego ulubiony system, że, że on będzie go zmieniał, że będzie starał się wrócić do tego, co, co wcześniej preferował. Ale nie, jednak został z tą trójką obrońców środkowych Thomas Tuchel i doprowadził tych, tych wahadłowych do, no, niemal do perfekcji. Oni grali w zasadzie jak, jak, jako główni tak naprawdę dostarczyciele bramek i asyst w, w, w Chelsea. Dalej, dalej grają. Natomiast co do Rangnicka, myślę, że piłkarze Manchester United będą musieli sobie przyswoić dwie liczby, osiem i dziesięć. W osiem sekund mają odebrać piłkę, w dziesięć sekund muszą zrobić akcję, która ma się skończyć golem. To wszystko sobie Rangnick już dawno temu wyliczył i po prostu na tym polega ta jego koncepcja. Dlatego mają być blisko, kompaktowo ustawieni i dlatego te słynne cztery dwa dwa dwa, bo oni tworzą taki zagęszczony środek pola, żeby wszyscy byli w miarę blisko, w miarę, w miarę szybko mogli doskoczyć do, do tego rywala, który ma piłkę.
To osiem sekund to chyba było w Hoffenheim. Teraz to trzeba to wszystko zrobić, trzeba się zmieścić w pięciu sekundach w dzisiejszej piłce.
Może trochę szybciej. No, ale, ale generalnie na tym polega, na tym polega ta koncepcja, żeby zrobić to bardzo szybko i te dziesięć sekund po odzyskaniu piłki to jest czas, kiedy najprawdopodobniej możesz zdobyć gola. Dlatego y, sam jestem ciekaw, jak tę koncepcję wdroży i, i jak to się będzie udawało y, sprawdzić, jak to się będzie sprawdzało z tymi piłkarzami.
Widzę, że bardzo przypasował też angielskiej prasie Rangnick, ponieważ wyciągają z przeszłości różne rzeczy, które on kazał robić swoim piłkarzom i zastanawiają się dziennikarze angielscy, czy on to samo będzie stosował w Manchesterze United. Czyli, że na przykład piłkarze musieli wszyscy przyjeżdżać samochodami klubowymi. Z paru piłkarzy w, w historii futbolu opowiadało takie historie, że swoim samochodem dojeżdżali do pewnego momentu, tam jest zaparkowany ten sponsorski samochód i przyjeżdżali.
Tak, Stefan Effenberg zostawiał, musiał Volkswagenem przyjeżdżać na, w, w Wolfsburgu i <laughs> zostawiał, zostawiał swoje Bugatti, czy
Aha, okej.
Albo, albo że tam na przykład w Schalke wymyślił coś takiego kilkanaście lat temu, że absolutny zakaz wydał piłkarzom podawania do bramkarza.
co tam jeździ gdzieś tam w mieście.
Co akurat też dzisiaj się zmieniło w piłce, bo wiemy, że ten bramkarz jest jednak traktowany, e, nawet patrząc z podwórka niemieckiego na Neuera, jako integralna część drużyny.
Tak, dzisiaj oglądałem wywiad z Rangnickiem, chyba nagrany w dwa tysiące dziewiątym roku. On już wtedy mówił, że bardzo chciałby pracować w Anglii, bo on się uczył, studiował w Anglii, potem nawet był piłkarzem w jakimś klubie, w klubie niższej, niższej ligi.
W hrabstwie Sussex grał w takim niskiej lidze.
Mówi pięknie po, po angielsku. To go zresztą łączy z Thomasem Tuchelem, bo powiedziałbym, że to jest taki język, który bardziej pasuje do dyplomaty niż, niż trenera. Kamil, jeden z twoich ulubionych tematów. Czy Arsenal, biorąc pod uwagę dyspozycję w ostatnim czasie Aubameyanga oraz wygasającą umowę Lacazette'a, powinien w styczniowym oknie rozejrzeć się za nowym napastnikiem, który byłby w stanie strzelić te dwadzieścia dwadzieścia pięć goli w sezonie? Ja tylko dodam, że mamy podobne spostrzeżenie odnośnie Aubameyanga. Ten mecz przeciwko Newcastle, zbliżenie na, na Gabończyka i po prostu takie wielkie wory przed, pod oczami, że one bardziej pasują do gościa, który ma lat pięćdziesiąt, niż do zawodowego piłkarza. Nie wiem, czy on nie zawala na przykład nocy przed komputerem, nie wiem, co on, nie wiem, co on robi, ale wygląda na takiego zmęczonego, rzekłbym.
Trzeba by zapytać, czy tak. Być może nowa, nowa konsola wjechała na, mhm. na tapetę, e, ale słuchaliśmy wywiadu z Lacazettem, który powiedział, że na razie jakiś tam rozmów w sprawie przedłużenia nowego kontraktu nie ma i wydaje mi się, że w tą właśnie stronę idzie, idzie Arsenal. Spokojnie sobie będzie czekał. Czy mają kogoś na celowniku? No, mam nadzieję, mam nadzieję, że mają. Na pewno Lacazette i Aubameyang razem na boisku to jest zły pomysł i wydaje mi się, że Arteta już o tym wie. Ma kilku młodych wilczków, którzy naprawdę dość mocno pracują na, na to, żeby w przyszłości decydowali o kształcie drużyny, ale taki Haaland, powiedzmy, to by im się przydał.
Ale czy Haaland będzie zainteresowany transferem do Arsenalu? Nie chce mi się w to, w to wierzyć, bo to piłkarz, który ma dużo większe ambicje niż, niż Arsenal, pewnie Manchester City, Real Madryt, Manchester United, może Chelsea. Widzisz kogoś na miejsce Lacazette'a i Aubameyanga? Bo wydaje się, że to może być pożegnanie i dla jednego, i dla drugiego piłkarza. Tyle, że, że wiemy, jak trudno jest znaleźć gościa, który da tobie gwarancję bramek w tak mocnej lidze jak Premier League.
No myślę, że Arsenal nie ma y, takiej karty przetargowej, jaką miał jeszcze kilka lat temu. Nie gra od kilku sezonów w Champions League, więc też trudniej pozyskiwać piłkarzy. O Haalandzie mogą zapomnieć, to w ogóle nie ma o czym rozmawiać. Mhm. Więc będą musieli szukać kogoś, kto być może profilem jest zbliżony do Haalanda, ale jeszcze nie ma takiego nazwiska. I, i, no i e, trudno na razie mi sobie wyobrazić, kto miałby to być i, i czy Arsenal jest na takie coś przygotowany. Nie wiem, e, nie wiem, trudne pytanie.
Przemek?
Pytasz mnie, kto powinien zagrać w ataku Arsenalu? Ja powiem bardziej,
Tak, czy masz, czy masz w głowie nazwisko gościa, który mógłby się sprawdzić na The Emirates już w tym następnym sezonie, zakładając, że nie przedłużą kontraktu z Lacazettem, który w rozmowie z Rafałem Dębińskim przyznał, że nie toczą się żadne rozmowy w tej, w tej sprawie. No też Aubameyang nie prezentuje się topowo w ostatnim czasie.
jestem zaskoczony przede wszystkim zjazdem Aubameyanga. Jakby to był piłkarz, który kiedy przychodził do Arsenalu, to obiecywałem sobie po nim bardzo dużo. Wydawało mi się, że to będzie taki piłkarz, który właśnie pociągnie ten klub. Arsenal teraz jest w, w trudnym momencie. Potrzebuje zawodnika, który trochę weźmie ten sztandar, weźmie ten chorągiew i ją zatknie w tym miejscu właściwym, czyli w miejscu, z którego tak naprawdę się śmiano przez lata z Arsenalu. Śmiano się z tego czwartego miejsca. Dzisiaj pewnie kibice Arsenalu wzięliby z pocałowaniem ręki czwarte miejsce. Patrzę na takich napastników w Premier League, którzy mogliby przyjść z mniejszego klubu, ale od razu każda myśl, która przychodzi mi do głowy, to przychodzi kontrmyśl w postaci tego, że są zawodnicy, którzy zmieniają klub na teoretycznie większy, czasem nie na dużo większy, czyli na przykład Danny Ings, który wydawało mi się, że to mógł być na przykład dobry piłkarz do Manchesteru City, jak Manchester City szukał napastnika.
Jako taki all-round player.
Tak, mówiliśmy zresztą o tym w naszym studio. I poszedł do, do Aston Villa. Nie ma tam jakichś wielkich fajerwerków w jego grze. Ma, może ta rewitalizacja jego nastąpi. Pamiętacie, kiedyś znakomicie spisywał się w ataku na przykład Newcastle United Demba Ba. Poszedł do Chelsea i jednak, ja wiem, oczekiwania są zupełnie inne, no ale Arsenal ma ambicje na to, żeby być klubem grającym w Lidze Mistrzów i to co sezon, jak to miało miejsce kiedyś przez, przez prawie
A Chelsea to trudny teren dla napastników.
Ja myślę, że raczej, raczej
Ja bym...
dwadzieścia lat.
będą szukać w Europie,
Raczej, raczej
A, a, wiecie,
nie, a nie w Premier League.
myślę, że ligę.
a, wiecie, a wiecie, ja dla którego piłkarza bym rozbił bank? Zapłaciłbym pięćdziesiąt sześćdziesiąt milionów za Dominika Calverta-Lewina, kiedy już się wyleczy. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę ten serwis, który miałby wokół, czyli Smitha Rowe'a, bocznych obrońców, Bukayo Sakę, nie wiem, Odegaarda, to, to może byłby niezły strzał, albo nie wiem, taki Raul Jimenez, który też jeszcze jest w takim dobrym wieku, chyba trzydziestolatek, czyli te trzy lata może dać.
Ale, ale Arsenal szuka młodych piłkarzy, więc mhm. Calvert-Lewin by się wpisywał może w, w to, co powiedziałeś. Natomiast ich polityka od pewnego czasu ewidentnie sprowadzają piłkarzy do maksymalnie dwudziestego trzeciego, czwartego roku życia. Taki jest ich plan, bo Arteta mówi o tym, że on przede wszystkim chce, żeby ta drużyna razem rosła, mhm. żeby ta drużyna razem dorastała, żeby się po prostu na boisku stawali jednym organizmem. Dlatego wydaje mi się, że nie będzie szukał piłkarzy o jakimś dużym nazwisku i, i nie, nie pasującym w ten profil takim po prostu do dwudziestego trzeciego roku życia.
Mhm. Ale wydaje mi się, że Calvert-Lewin to taki jest właśnie wiek dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery to by, to by
No on tyle ma, tak, on tyle, on, on tyle ma.
No, ciekawy pomysł na pewno.
pasował. No zobaczymy.
Calvert, Calvert-Lewin. Chociaż, chociaż
No i słuchajcie, myślę, że jeżeli stać ich na to, żeby zapłacić pięćdziesiąt milionów za środkowego obrońcę Bena White'a, to też ich będzie stać na to, żeby wyłożyć sześć dyszek za Dominika Calverta-Lewina. Tak przypuszczam.
To taką ma klauzulę?
Nie wiem, myślę, że nie ma żadnej klauzuli. Myślę, że będzie miał taką klauzulę, że powie na Goodison Park, wiecie co, yy, czas ucieka, chciałbym zagrać w ciut yy, większym klubie, a takim bez wątpienia jest Arsenal w zestawieniu z Evertonem i też taka młoda, perspektywiczna drużyna Arsenalu, która ten swój szczyt możliwości powinien, powinna osiągnąć, nie wiem, za powiedzmy trzy sezony. Coś koło, coś koło tego. Ale nie, nie bardzo widzę, ciebie przekonałem. No trudno, co? A masz inny pomysł? Słucham.
Ja już wymieniłem, no skoro mogą wydać pięćdziesiąt, to dlaczego nie sto pięćdziesiąt czy, czy, czy dwieście?
Na Haalanda. Nie, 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 ale to nie ma, nie ma prawa się ziścić ten twój pomysł. Nie chcę ciebie martwić jakoś tak, po święta idą taki wspólny czas. No dobrze.
No jest Robert Lewandowski, zawsze możemy powiedzieć o, o Robercie, no ale to też piłkarz, który przyjeżdża po trofea, nie?
No to słuchajcie, już na koniec. Ostatnia kwestia, a mianowicie jak zapatrujecie się na przyszłość Evertonu? Czy Rafa Benitez wyciągnie ten zespół z kryzysu, czy też kibice The Toffees dadzą mu do, do zrozumienia, ważny mecz przed nimi, derby przecież z Liverpoolem, że nie chcemy, nie chcemy ciebie. Jak mamy cierpieć w tabeli, mamy być nisko, to nie z tobą, to, to niech tu przyjdzie nasz człowiek, niech ten Duncan Ferguson znowu weźmie zespół.
No myślę, że, że Benitez w bardzo podobnej sytuacji był prowadząc Newcastle. Też był, był w tarapatach po, w pierwszej części sezonu i potem on ma taką świecką tradycję, że dobrze, dobrze wyglądają jego drużyny w drugiej części, więc być może Everton też, też odpali. Trzeba pamiętać o tym, że jednak ubytek takich piłkarzy jak Calvert-Lewin i Doucouré, no to Teraz, no teraz akurat wraca, on, on już wraca, za chwilę też Calvert-Lewin ma, ma być gotowy, to, to powoli będzie wyglądało tak jak ten, ten Everton z początku sezonu.
No teraz grał Doucouré i to nie wiadomo. No.
Być może jak będą, będzie miał wszystkich do dyspozycji, to będzie wyglądało to lepiej.
nie grał Yerry Mina też przez kilka spotkań.
Jeszcze minął właśnie, także no, jest kilka tych absencji.
Jest kilka absencji.
Richarlison to ostatnio też nie grał, choć on strasznie obniżył lot.
Obniżył, tak, to, to prawda. Tutaj pełna zgoda. Kończymy. Nie będzie trzeciej części magazynu Jej Wysokość Premier League Extra Time. Jak mogła się nazywać ta trzecia? Nie mam kompletnie żadnego, żadnego pomysłu, dlatego będziemy się żegnać. Przemysław Pełka, Przemysław Rudzki
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
i Kamil Kosowski. Przypominamy, że w magazynie Jej Wysokość widzimy się w następny poniedziałek, ale gramy, gramy wtorek, środa, czwartek, potem chwila na zaparzenie herbaty w piątek i później sobota, niedziela i tak dalej, i tak dalej. W grudniu czeka nas aż siedem kolejek. No i bardzo dobrze. Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.